Dzisiaj zagramy sobie w Bloons TD 6 i mogę używać tylko magicznych małpek. Sorry, że długo nie nagrywam, bo wiem, że nikt mnie nie ogląda. Na początek dajemy Odyna zielonostopego. O, i przyspieszenie, żeby nie było to intensywne czeka. I dzisiaj spróbuję zrobić przynajmniej dwóch księży ciemności. I chociaż jednego wezwania Feniksa. Magiczną małpkę. Hej. Czekaj. Intensywnie. Okej, to teraz tak. Okej, już możemy dać. Mogę dać już. Magia sterowana nie jest potrzebna, ale ja zobaczę bez magii sterowania, jak próbuję wezwanie Feniksa zrobić. Teraz, a potem Książę Ciemności. Naprawdę to jest bardzo dobre. Bardzo dobre to jest. Nie dość, że atakuje, to spawni balony. Okej. To intensywne czekanie. Ściana ognia. Okej. Zbieramy sobie, zbieram cash. Tylko magiczne małpki, tylko magiczne małpki. Ściana ognia, potem oddech smoka i wezwanie Feniksa. Feniksa. Magia sterowania to. Obojętnie gdzie respi, bo nie mam magii sterowania. Teraz czekamy. Czekamy sobie. Bijamy.
Czekaj. O, już są te balony. Blony. Nie no, i wezwanie Feniksa mi się uda zrobić na pewno. Czekaj. Potem możemy robić z tymi małpkami. Małpki te. Albo z tymi. Albo z tymi, bo to jest dobre bardzo. Strzelec klejowy. Jest giga dobry. Giga. Odrastające tęczowe balony. Zobaczymy. To już prawie pół minęło. Oddech smoka. Teraz za 6000 wezwanie Feniksa.
Oh, not getting through.
Nie lubię tych balonów.
Oh, not getting through.
Kurde no. Nie wiem, co to za te balony właśnie. I jak je pokonać. Więc napiszcie w komentarzu, co to są za balony. I jak je pokonać. Bo nie widziałem ich. I z tego, co pamiętam, to ta małpka czarodziej tutaj, te małe blony. Te blony, co respiła, to one je dały radę pokonać. O, widać, że to podpala. Małpki czarodziej podpala. Okej, o, łatwo schodzi. Ile to trwa? 5 minut. Nie wiem, czy ktoś to będzie chciał oglądać. Ja na razie to się na jednej małpce skupiam i potem daję kolejną.
Oh, not getting through.
O nie, przegrałem. To jeszcze raz spróbujemy. Ciekawe, co to jest właśnie. Są odporne na ogień, na rzutki chyba też. Więc ciężko będzie je pokonać. Ale może zaczniemy druidem. Nie. Obynem zaczynamy.
Nature's revenge shall be swift and terrible.
To ja to przyspieszam. I jak będę na tej samej rundzie, to po prostu już jestem. Chyba to tutaj było. Tutaj chyba, tak. Tutaj. Tutaj jak zawsze ogień, żeby był. Tajemniczy wybuch można kupić, potem oddech smoka i Feniksa. Będę mówić głośniej, bo chyba ledwo słychać. Albo nic nawet. Napiszcie, jaką grę mam nagrywać, z czego chcecie odcinki. I piszcie challenge w Bloons TD albo w jakiejś innej grze. Teraz dam radę uzbierać na Feniksa. Na pewno. Okej, wezwanie Feniksa za chwilę będzie. Intensywne czekanie. Teraz to. A to jeszcze trzeba niestabilną miksturę kupić, ale mam czas na to. Jeszcze dużo. I jak po tych 60 rundach, już 22 rundach, to po prostu no koniec, to koniec odcinka. Dobra, czowy balony. Balony.
Moab.
O, zjawił się ten klasy mob, ten betoniarz. Ale jak nawala ten magik. Magicz, małpka czarodziej tak nawala, że trzeba by było kupić mu niestabilną miksturę. Ale za chwilę. Bo chcę zobaczyć te wezwanie Feniksa. Cicho.
I już można kupić. I co to jest? Wezwanie Feniksa. I co to robi? Wow! Jakie to jest mocne. Przemocarne. A teraz niestabilny móc kupić. Tonik transformujący. Może. To niech będzie tonik transformujący. Zobaczymy, co tu będzie. Ciekawe, w co się zamieni ten alchemik. Bo jak na razie to dobrze mi idzie nawet. Chciałbym jakiegoś mocnego bossa. Opancerzonego blona klasy mob. Tego co ten, co tego. Nie pamiętam. I tu jeszcze super małpkę. Nie, nie będę dawać, bo muszę. Co to robi? A to umiejętność. No to wytestujmy Feniksa. Co się zamienił? Chemik, co się zamienił? Potwora z potężnym atakiem. Czas to wytestować. Uuu, co to jest? Mocne, mocne, mocne. Na ile sekund? Na 20 sekund. Tak, na 20 to na pewno.
Oh, not getting
Co? Nie, nie, nie. Kurde no. Coś poszło nie tak. To piszcie challenge.